Tu jest jakiś ciekawy kot. Tak naprawdę nie wiem, co to za kicia. Kiciusiu. Na pewno nie przyjdzie. Spróbujemy. Kiciuś. Chodź tu szybciutko. Malutki. No chodź. Maluszku. Ciekawe, czy przyjdzie. Maluszku. Siedzi sobie spokojnie. Kiciuniu. No chodź szybciutko. Chodź, malutki. No chodź. Maluszku. Ostatnie podejście. Już chyba nie przyjdzie. Chodź, chodź, chodź. No chodź. Ale ładna kotka. Chodź, chodź. No chodź. Czego tam się patrzysz? Nie ma tam innych kotów? Nie ma. Kurczę. Chciałem tak odejść, podejść jakoś boczkiem, ale się nie udało. Czmychnęła w krzaki. Lipa.